Dzisiaj wydam ponad pięćdziesiąt tysięcy robuxów, więc chociaż ten raz wbicie pięćdziesiąt tysięcy łapek na pocieszenie, bo chcę zdobyć la secret combinasion, na której jest tylko pół procent! Moja baza jest teraz cała pusta i przyszykowana. Ja nie wiem, czy to działa, ale wolę teraz sobie powiększyć szczęście, bo może jakimś cudem to zadziała. Więc robimy szczęście razy cztery na pół godziny. Już za chwilę będę miał tylko piętnaście minut, żeby zdążyć wykupić Lucky Bloki, bo zamienią się w Yin Yang. Brainrot God na szczęście poleciał. On da nam dzisiaj dużo szczęścia, bo już za siedem, sześć, pięć, trzy, dwa, jeden odpalamy! I szybciutko mam teraz piętnaście minut, żeby wydać ponad pięćdziesiąt tysięcy robuxów, bo miejsca w bazie, jak wiecie, mam bardzo dużo. Już jest pierwszy, a miejsca w bazie mam chyba dwadzieścia pięć. Na pierwszym piętrze jest dziesięć miejsca, więc oczywiście kupujemy. Zaraz zobaczymy drugie piętro. No, z drugim piętrem jest osiemnaście chyba sztuk miejsca. Uwaga, bo tu jest pięć, czyli piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć. Czyli tyle secret Lucky Bloków zamierzam dzisiaj kupić i to są te Yin Yang. Ja nie wiem, czy to jest możliwe kupić dwadzieścia pięć sztuk w piętnaście minut, ale chyba tak. Minęła dopiero minuta, właściwie jeszcze trzy sekundy, a ja już mam sześć. To na pewno mi się uda, to będzie niecałe pięć minut i wykupię wszystko. trzynaście minut do końca, już mam całe dolne piętro dopiero, ale teraz wypełniam już drugie piętro. Robuxy się rozpływają jak szalone. dwadzieścia dziewięć tysięcy mi zostało. Miałem dzisiaj sześćdziesiąt tysięcy, czajcie to? To jest ponad dwa tysiące złotych! Jeszcze Los Tralaleritos poleciało, gdzie to jest? Ale jajca! Ale ja nie mogę tego wziąć. Ja muszę mieć miejsce w bazie dzisiaj. Na całą bazę Secret Lucky Blocków Yin Yang. No i znowu nie będę miał co jeść. I teraz już mamy drugie piętro wypełnione. I ostatnie trzecie zostało, czyli osiem Secret Lucky Blocków. osiem czy siedem? siedem! piętnaście tysięcy robuxów zostało. trzynaście tysięcy robuxów zostało. osiem tysięcy. I ostatnie dwa Secret Lucky Bloki, po których jak je wykupię, to zostanie mi trzy i pół tysiąca robuxów. No super! O, Turbo Tremila leci. Ale my nie potrzebujemy Trenostruzzo Turbo Tremila, ale to jest dobry znak, bo mamy dzisiaj szczęście. Więc uwaga! Otwieramy od początku pierwszego Yin Yang Secret Lucky Blocka, z którego wyleci Tortugini Dragon Frutini. No, mogłem się tego spodziewać, bo tak naprawdę na najnowszego La Secret Combination jest tylko pół procenta. Czy oni sobie żartują ze mnie, czy co? Halo, proszę mi dać La Secret Combination, bo ja nie po to dzisiaj Robuxy wydaję! No i super Tortugini Dragon Frutini, no. E no, ale jak to tak... Ale ostatnio miałem takie ładne szczęście na evencie i co teraz? Zobaczcie, otwieramy trzeci i po trzecim Tortugini Dragon Frutini otwieramy czwartego Secret Lucky Blocka.
Każdy Lucky Block kosztuje jakieś, nie wiem, sto pięćdziesiąt złotych. No super, super. dwa tysiące czterysta robuxów to jest ponad sto dwadzieścia złotych. I jedno takie badziewie, czyli taki Tortugini Dragon Frutini, który właśnie mi poleciał cztery razy, pięć razy! To jest po sto dwadzieścia złotych. Super. O, Traktoro Dinosauro. Widzicie, jaki ładny? To jest dużo ładniejsze od tego badziewia, co tu leci. Najlepsze jest to, że właśnie te jakieś sześćset złotych, które tutaj jest, to ja będę musiał po prostu sobie tak wziąć i usunąć, bo to się do niczego nie przydaje. Dobra, losujemy od jeden do pięciu. Nie wiem, nic nie widzę, mam zamknięte oczy. Ja mniej więcej sobie jeszcze poskaczę i to otwieramy teraz jako pierwsze. O, dobra. Czyli akurat środkowy. Może to da nam szczęście, takie super losowanie. Uwaga. <laughs> Tortugini Dragon Frutini. Ja nie wiem, co ja mam teraz zrobić. Musimy poszukać dzisiaj sposobów na szczęście. I może tym sposobem będzie trzymanie tego śrubokręta. Uwaga, lecimy po kolei. Trzymam śrubokręt i otwieram kolejnego Secret Lucky Blocka i z niego leci Tortugini Dragon Frutini. Ten śrubokręt nic nie daje. Ja nie wiem, co tu może mi jeszcze pomóc, bo ja zaczynam mieć poważne problemy. Mi zostało dokładnie trzy, jedenaście, a właściwie osiemnaście Secret Lucky Blocków. I na razie jedyne, co mam, to jakieś głupie Tortugini Dragon Frutini, na które jest siedemdziesiąt cztery i pół procent szans. Super, świetnie, damy radę, okej, otwieramy. Chciałem, <laughs> chciałem otworzyć Tortugini Dragon Frutini przed chwilą. Dobra, otwieramy Yin Yang Lucky Blocka kolejnego Secreta i to nie wierzę, przecież to jest jakiś żart. Ostatnio mi dwa kible pod rząd poleciały. Fajnie, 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 fajnie. Stracę dzisiaj kupę, kupę robuxów na darmo. O, o, dobra. Yin Yang pod hotspot zawsze. O, chociaż coś, chociaż coś, coś, coś. To już jest może dobry znak. Oby to był dobry znak. Bo na pod hotspot jest dwadzieścia jeden procent. No i dobra, czas chyba otworzyć ostatniego Secret Lucky Blocka na tym piętrze. Ja mam nadzieję, że chociaż, no to wiedźma. O, ta wiedźma, czy nie może ta wiedźma mi dać jakiegoś szczęścia? Halo, panie wiedźmo, poproszę! Ja myślałem, że ja się nie wyrobię otwierać i w, w ogóle wykupić, a to się okazuje, że ja sześćdziesiąt tysięcy robuxów to tak o wydałem. I jeszcze jak łatwo się to otwiera. Ostatni teraz dziesiąty Secret Lucky Block na tym piętrze, z którego wyleci! Już myślałem, że tam kibel był. A właściwie to, to nie kibel, to był tam La Secret Combination chyba przeleciał. No i dobra, trzeba iść teraz na drugie pięterko. A ja wam chyba zapomniałem ostatnio pokazać, co się stało po Rebirthie. Bo po Rebirthie zdobyłem, patrz. No nie to, dobra, to zakręcimy, bo okej, dostałem darmowego. Wow, pięćdziesiąt pięć procent szans na sianko. Tu miałem podejść do sklepu tego. Zdobyłem pieseła. Jak tego pieseła sobie trzymacie i go tutaj dacie, ale on tylko przez chwilę tutaj stoi, to on pilnuje. Jak ktoś wam tu podejdzie, to normalnie atakuje. Dobra, niestety widzowie, trzeba iść na drugie pięterko i na drugim piętrze zacząć otwierać te... To, to będą badziewne. Ja już chyba nigdy nie zrobię takiego openingu, jeżeli... Ja nie wiem, jeżeli to naprawdę nic znowu nie wyleci, to mi ostatnio wyleciało na inwencie, a teraz co? Kolejny Tortugini Dragon Frutini, to jest jakiś żart. Ja nie wiem, czy ja mam kupować więcej tych sekretów, czy nie kupować. Dajcie mi znać koniecznie w komentarzu, bo ja już nie wiem, co ja mam robić. No zostało mi tak naprawdę raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście. No i co? A ja same Tortugini Dragon Frutini. No oprócz jednego pod hotspota, którego możemy sobie dać tutaj. Przemienimy go, żeby tutaj stał. Będzie wiadomo, że coś poleciało dobrego. No ale uwaga, musimy otworzyć kolejnego secreta. I kolejny... Ale ja, to można sprzedać! Od kolejny Traktoro Dinosauro. Ja wiem, trzeba go kupić. Ja go nie chciałem wcześniej, więc ja to sprzedaję tutaj. Tortugini Dragon Frutini. I on już raz poleciał, ten Traktoro Dinosauro, żeby szczęście dał. On chce dać nam szczęście dzisiaj. Chodź, kochany dinozaurusiu, ty mój. Ładnie tutaj stań obok pod hotspota. O! I teraz daj nam szczęście. I otwieramy Secret Lucky Blocka. Ciekawe, czy ten dinozaur da nam dzisiaj szczęście, czy nie da. O! Jest kolejny pod hotspot. Widzicie? Widzicie, co się stało? To ja już wiem, co trzeba zrobić. Trzeba przemieniać miejscami, tak. Teraz musimy wziąć tego pod hotspota i postawić go obok kolejnego pod hotspota, ale teraz tam ten dinozaur uciekł, więc po dinozaura musimy teraz się przejść tutaj na górę. On nam chce dać szczęście, coś tak czuję. On jest kochany i daje nam szczęście, więc on idzie tutaj zamiast Tortugini Dragon Frutini i on czuje, że będzie chciał nam dać dzisiaj dużo więcej szczęścia. Idziemy to otwierać, dziadostwo! Uwaga! Otwieramy kolejnego Secret Lucky Blocka. Ja już się boję, ja już się telepię. Ja się nie spodziewałem takiego pecha dzisiaj! Przecież zobaczcie, wlazłem sobie drugim kątem do siebie tutaj. Okej, jest taka baza, takie badziewia lecą. Widzicie, ile tu jest Tortugini Dragon Frutini? Kto oglądał ostatni odcinek, no ten widział, co się tu wydarzyło. Dwa spaghetti toaleci. Tuale, toaleci. Dwa spaghetti toaleci, jeden Isok Sekola poleciał. Ale tutaj, nie wiem, czy widzicie za to, przynajmniej będę przygotowany lepiej na kolejne update'y, bo już mogę zrobić rebirtha. Ale go nie zrobię, bo widzicie, co bym teraz zjarał. Mam pakrachmata nawet, dzisiaj ukradłem. Więc potem zrobimy sobie rebirtha na nim i dzięki temu będę miał już piętnastego na multikoncie. No i na eventach będę mógł zawsze zebrać coś o jeden więcej. No ale trzeba otworzyć kolejnego secreta, więc otwórz się i proszę, no. Proszę, daj coś dobrego, no! Ej, widzicie, to, to działa! Dobra, to działa, to działa na razie, jest pod hotspot. Nie jest źle, nie, nie ma tragedii. Jest pod hotspot i teraz tego pod hotspota trzeba znowu dać tutaj. Czyli już mamy trzy pod hotspoty. I musimy się cofnąć teraz po naszego Traktoro Dinosauro. I tego Traktoro Dinosauro trzeba postawić zamiast Tortugini Dragon Frutini tutaj obok, żeby on dawał jak najwięcej szczęścia, bo to się nam teraz pewnie kumuluje. Za pięć sekund kończy się Yin Yang. Na szczęście ja mam wykupione. Zdążyłem wykupić Secret Lucky Bloki i zaraz zobaczycie. O, zmieniły się. O, a muzyczka dalej została. Jest od, in od Yin Yang. A nie, już się wyciszyła. Dobra, cwaniaki. No i okej. Musimy otworzyć w takim razie kolejnego Yin Yang Lucky Blocka i teraz mamy jeszcze dwanaście minut szczęścia, więc otwieram to i teraz leci!
Pod hotspot znowu! Ja cię kręcę, dobra. To zaczyna działać, tylko że tutaj trzeba jakąś inną metodę. Jeszcze coś trzeba dołożyć do tej metody. I nie mam pojęcia co. Słuchajcie, to trzeba znowu tutaj położyć. Mamy już cztery pod hotspoty. Tego traktoro dinozauro znowu musimy dać na dół, bo on sobie będzie tutaj zamiast Tortugini Dragon Frutini. On dał nam dzisiaj sporo szczęścia, ale za mało. Ja nie wiem, czy to prawda, ale prawdopodobnie mamy za mało szczęścia, bo za mało osób dzisiaj zasubskrybowało kanał. A więc sprawdźmy to teraz, jak ktoś dał suba. A widziałem! Ty dałeś! Oj, ty też dałaś. Dziękuję, dziękuję wam bardzo, dziękuję za suba. Nie trzeba było. Sprawdźmy, czy to w ogóle dało teraz szczęście. Uwaga! Jeszcze piesia tutaj damy. Piesio będzie pilnował, żeby było dobre szczęście. I uwaga, uwaga, co nam teraz wyleci? Proszę, kibel! Pod hotspot znowu. Ale jaja. Widzieliście? Subskrypcja zadziałała. Dobra, no coś tu, coś tutaj się już dzieje. Ale jaja, tylko nie wiem, co zrobić, żeby to się jeszcze lepiej działo. Nie wiem, naprawdę nie mam pojęcia. Być może już po prostu musimy tutaj bardziej zapełnić to. Na razie nam się szczęście trochę skumulowało, bo to cały czas pod hotspoty teraz lecą. Weźmy tego dinozaura, dajmy go na dół, ale nie zamiast pod hotspota, tylko teraz zamiast Tortugini Dragon Frutini tego tutaj o. Oj, to jest dobry pomysł. Już mamy pięć pod hotspotów. No dobra, więc skoro mamy pięć pod hotspotów, ok, y, odkrywamy kolejnego Secret Lucky Blocka, a z niego wyleci, no nie! Czemu ty, dziadu Tortugini Dragon Frutini? Nie chcę tego, ja nie chcę tego. Dobra, inaczej. Teraz tego dziada dajemy tu na początek. Tu masz być, dinozaurze. Pod hotspoty wszystkie tutaj są, no coś musi zadziałać. Uwaga! Ile nam zostało Secret Lucky Blocków? Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Nie jest najgorzej. Jeszcze mamy dziewięć. Jeszcze są szanse. Co prawda nie za duże, ale są. Ja niepotrzebnie może dałem tutaj tego pieska. Tu się Secret Lucky Block wystraszył. Więc może ja powinienem teraz z młota walnąć. O! I teraz jak palnąłem z młota, z Banhamera tego Secret Lucky Blocka, to teraz go otworzymy i wyleci nam pod hotspot znowu. Ja cię kręcę. Tak źle i tak niedobrze. My coś tutaj mamy nie tak. Coś tu jest zbagowane dzisiaj. Ewidentnie nasze szczęście jest dzisiaj zbagowane. Tutaj możemy dać sobie pod hotspota. I zobaczcie, mamy już ich sześć dzisiaj. Więc ja prawdopodobnie to rozdam chyba dzisiaj widzom. Więc oto powód, dlaczego warto subskrybować, bo ja dzisiaj na poście dam link do prywatnego serwera i za chwilę te wszystkie pod hotspoty będę rozdawał. No chyba że mi wyleci w końcu kibel, no to oczywiście, że ja kibel sobie zachowam, ale te Tortugini Dragon Frutini wszystko poleci dla widzów. I otwierajmy kolejnego dziada i teraz leci no pod hotspot znowu. Ja cię kręcę, zostało sześć minut szczęścia, musimy przyspieszyć tempo.
Więc teraz już otwieramy wszystko błyskawicznie. Oczywiście kładziemy kolejnego pod hotspota, czyli już mamy siedem pod hotspotów dla widzów. No Traktoro, Dinozauro też wszystko dla widzów leci dzisiaj. I myślę, że to będzie dobry pomysł, żeby po prostu to wszystko wam rozdać. A mi zostało teraz raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dobra, siedem secret lucky bloków. Uwaga, otwieramy to dziadostwo. I mam nadzieję, że w końcu no jakiś kibel. No nie wierzę, znowu Dragon Frutini. sześćdziesiąt tysięcy dziadowskich robuxów wydałem tylko po to, żeby zdobyć same Dragon Frutini. No to jest jakiś żart, naprawdę. No zobaczcie na to, zostało pięć secret lucky bloków. Spoko, fajnie, wszystko fajnie, pięknie, cudownie, że się uda tutaj rozdać to wszystko widzom. Widzowie będą mieli naprawdę fajne rzeczy, bo myślę, że nie każdy widz może sobie pozwolić na Tortugini Dragon Frutini i to Yin Yang, a tym bardziej na pod hotspot. Więc kto pierwszy wbije na prywatny serwer, ten po prostu sobie weźmie. Mam nadzieję, że wszyscy widzowie tutaj wypełnią dzisiaj bazę i zaraz to zrobimy. Ale uwaga, otwieramy kolejne, bo zostały już tylko cztery tak naprawdę i mi wyleciał kolejny Tortugini Dragon Frutini. To jest, ja już nigdy, nigdy chyba nie zrobię takiego openingu, naprawdę. Uwaga, kolejne cztery, nie no cztery, czwar, czwarty został, czwarty został, ja już mam dosyć. Naprawdę, kolejny Tortugini Dragon Frutini, to jest ostatni raz, kiedy ja robię taki potężny opening. Przecież ja zbankrutuję! Okej, fajnie. Było miło, ale się skończyło. Trzy secret lucky bloki zostały. Otwórzmy sobie kolejnego Tortugi. Jest! Isok Sekola w końcu! Dziękuję, dziękuję za Isok Sekola. Też rozdam go widzom, bo ja już mam ich. Nie no, tego akurat mam jednego, ale myślę, że warto rozdać widzom. Jeszcze się upewnię, co tutaj mam. Uwaga, no tak, ja już mam jednego Isoka. On zarabia dwieście dwadzieścia pięć, co prawda lepiej niż Kibel i lepiej niż Dragon Cannelloni, ale myślę, że jakiemuś widzowi też się przyda. Tylko muszę pamiętać, żeby tym kontem się na pewno <laughs> wylogować, żeby mi widzowie tego nie zakosili. Więc uciekamy, a tutaj mi zostały dwa. Dwa secret lucky bloki. Jestem sam na serwerze, jest dobrze. Otwieram przedostatniego secret lucky blocka. Tortugini Dragon Frutini leci. No wiedziałem, po prostu to było chyba wszystko jasne. No i dobra. Otwieram ostatniego secret lucky blocka. Ja się zaraz załamię, to jest jakaś masakra. Kolejny Tortugini Dragon Frutini. sześćdziesiąt tysięcy robuxów! I co? Jajco! To wszystko idzie dla widzów. No dla was, dla was! Więc tak jak mówiłem, zrobiłem screena z gry, napisałem rozdaję całą bazę, subskrybuj kanał i wbijaj na serwer. Publikujemy to i proszę bardzo, jest! I pojawił się pierwszy widz, gdzie jest? O! Siemanko, Mikołaj Żelka. <laughs> Bierz co chcesz, siema! O, no po Isoka od razu wyrwał. Ale pyta, czy może, oczywiście, że możesz. Bierz, proszę bardzo. Chociaż coś dobrego z tego openingu, ale zobaczcie, co on ma. Karker kary, Job Joba ma diamentowego. O, i Los Orcalitos. O, Mikołaj Żelka pozdrawia. YouTube'a. My też pozdrawiamy. I jaki kulturalny widz wziął sobie jednego i poszedł. Zostawił resztę dla innych. Jest kolejny widz. Mikograj. O, on ma pustą bazę. On czuje, że ukradnie wszystko. O, no i tamten się wylogował, ale przyszedł kolejny. Polaczek kropka p l. Nawet się nie przywitał. I już kradnie. I tyle. Zapełnij sobie bazę, bo coś mało widzów dzisiaj przychodzi, więc niech sobie jeszcze dwa weźmie. No i się udało. O, Monika Oki wbija. Polaczek, dziękuję, spoko. Dawaj, Monia, kradnij. Oj, się wywróciła. Ej, Monia upadła na głowę i nie bierze nic. O, już wbił kolejny bambolek, nie, dwadzieścia dwa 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 pięć. O, ma nawet dul, dul, dul. <laughs> Lecą na górę zobaczyć, co jest. To niestety Isoka już ukradli. O, pod hotspot jeszcze jest. <laughs> Dobra, poszło. Też nic nie napisali. Biorą, kradną. Ani cześć, ani pa. O, Tortugini w Dragon Frutini już leci. O, Traktoro Dinozauro <laughs> też leci. No za mało szczęścia nam dzisiaj dał. Kolejni widzowie biorą Tortugini. No teraz już powbijało tutaj widzów. No i się rozkradli. Kradną, kradną. <laughs> Ale leci. No i przynajmniej coś pożytecznego za te sześćdziesiąt tysięcy robuxów dziadowskich. Ale tam biegają. <laughs> Lecą wszystkie Tortugini ostatnie. Ło, ile powiadomień, co się stało? I ostatni Tortugini właśnie jest rozkradywany. Pozdro, fajnie. A teraz ciekawi mnie, czy zdążysz tu kliknąć, zanim ten odcinek się skończy. Na pewno nie zdążysz. Uważaj, masz mało czasu. Ten odcinek będzie też świetny.